Prowadzi zespół niezmiennie od początku powstania, czyli od 2003 roku, pani Henryka Starosta. Zespół pochodzi z gminy Żary, powiat żarski, województwo lubuskie. Piękne brawa, bo naprawdę ozdoba. Dzisiaj usłyszymy w ich wykonaniu Tramblanka, pieśń ludowa, autor nieznany, Rozmaryn zasiałam, współczesna piosenka i Cały kamień tańczy z nami ze słowami Krystyny Starosta, a z melodią zespołu Siklawa. Będzie przebój na pewno młodzieżowy. A proszę bardzo. Przygotowują się Karolinki, a ja oddaję głos.
My chciałyśmy powiedzieć, że jesteśmy bardzo szczęśliwe, że występujemy dziś po paniach Stawniankach, bo je bardzo lubimy. <laughs> Tak, i proszę słuchać trzeciej piosenki, bo jest dla całego kamienia.
Co za miłe. No nie wiem, zabrakło mi normalnie słów. Mała Tęcza potrafi się przypochlebić jednym słowem. Karolinki się przygotowują, mam nadzieję, że są już w pełni gotowe, a Mała Tęcza przedstawi nam swój program. Na swoim koncie mają liczne nagrody, uczestniczą wszędzie, gdzie się da, lubią to robić i mam nadzieję, że ta malutka dziewczynka będzie też pięknie śpiewała. Jak masz na imię?
Milenka. Milenka.
To jest Milenka. Ile masz lat?
7.
Ma 7 lat. Który twój występ? O, już chyba ze czwarty występ. Milenko, trzymaj się.